Shut up and sit down.
Pokój.
I dobro. W Ewangelii według świętego Łukasza po rozdziale 14 następuje rozdział 15. Jest to rozdział bardzo ważny, znany rozdział Ewangelii Łukaszowej, ponieważ zawiera trzy piękne, znane, lubiane i bardzo istotne dla nas, dla naszej wiary, przypowieści o Bożym Miłosierdziu. Przypowieść o zagubionej owcy, przypowieść o zagubionej drachmie i przypowieść o zagubionym synu i synu wiernym, tak zwana przypowieść o synu marnotrawnym lub miłosiernym ojcu. I te przypowieści będziemy mogli usłyszeć podczas tej 24. niedzieli zwykłej w ciągu roku. Święty Łukasz, autor Ewangelii, nie był bezpośrednim uczniem Pana Jezusa. Nie słyszał, nie był naocznym świadkiem czy nausznym świadkiem tych przypowieści słów Pana Jezusa, ale przejął je od innego ucznia, od innego człowieka z pierwszej generacji chrześcijan. Zapytajmy od razu, czyim uczniem był święty Łukasz Ewangelista. Może A. Uczniem świętego Piotra,
Może B. Uczniem świętego Pawła.
a może C. Uczniem świętego Jana. Na końcu się przekonamy. Zanim sięgniemy do tych pięknych trzech przypowieści o Bożym Miłosierdziu, zobaczmy, jaki kontekst biblijny rysuje nam dzisiejsza liturgia poprzez pierwsze czytanie. A wzięte jest ono z Księgi Wyjścia z rozdziału 32. Jesteśmy w sytuacji, kiedy już Izraelici wyszli z ziemi egipskiej, są na pustyni po zawarciu przymierza na górze Synaj, na Bożej Górze Horeb. Mojżesz wychodzi na górę, aby się modlić, aby tam otrzymać tablicę przymierza. Podczas jego nieobecności na dole ludzie zaczynają szemrać, zaczynają się niepokoić, że Mojżesza nie ma, nie widzimy Boga. I do Aarona, brata Mojżesza, sugeruje mu, aby uczynił bożka. Bożka cielca, słynnego złotego cielca z kruszca, z metalu cennego, po to, aby wyobrażał im tego Boga, który wyprowadził ich z ziemi egipskiej. Bardzo interesujące jest to, że właśnie Izraelici chcieli mieć takiego bożka, chcieli mieć złotego cielca. Zobaczmy, co się kryje za symbolem złotego cielca. Cielec w starożytności, jakiś wół czy bawół, byk, był obrazem, przede wszystkim wyobrażeniem siły, ogromnej, potężnej siły zwierzęcia, zwierzęcej siły, a także symbolem płodności. Wyobrażano sobie, że właśnie cielec jest takim symbolem płodności, symbolem siły. Ponadto był z cennego kruszca ze złota, więc złoty cielec symbol siły, symbol płodności, ale także bogactwa, czegoś bardzo cennego. Tak sobie Izraelici wyobrażali Boga, chcieli go tak sobie wyobrażać, niejako czynili sobie go na swoje podobieństwo. Widzimy tutaj bardzo duże niebezpieczeństwo, nie tylko starożytne, ale i obecne, swoistej idolatrii, a więc Próby szukania Boga albo wyobrażania sobie Boga według swoich osobistych upodobań, tak jak chcemy widzieć Boga, jak chcemy, żeby wyglądał, jak chcemy, żeby się zachowywał, właśnie żeby dawał nam potęgę, siłę, bogactwo, płodność. To są te upragnione wartości, które człowiek chce widzieć jako obecne w bóstwie. Izraelici ulegli tej pokusie idolatrii. I rzeczywiście, kiedy Mojżesz schodzi z góry, Bóg mu objawia, że taka sytuacja się dzieje, że i Bóg mówi mu nawet takie dziwne słowa, wydawałoby się nam. Bóg mówi, że chce wytracić lud. Chce Mojżesza oczywiście ocalić, ale lud, który jest niewierny, chce wytracić. Mojżesz wstawia się za ludem po to, aby jednak Pan Bóg okazał litość, miłosierdzie. I na końcu tego czytania powiedziane jest: wówczas to Pan zaniechał zła, jakie zamierzał zesłać na swój lud. Więc zapytalibyśmy to, jak to jest z tym konsekwencją Pana Boga. Na początku chce wytracić lud, bo grzeszy, za chwilę zmienia zdanie. Wydawałoby się, że brakuje tu jakiejś takiej stabilności czy stałości w tych decyzjach Bożych. Jednak nie chciejmy tak bardzo pochopnie wyciągać wniosków na podstawie tego czytania. Jest to czytanie, które autor biblijny nam podaje niejako od strony oddolnej, ludzkiej. Pokazuje, jak my to widzimy. Najpierw Mojżesz, wydawało się Mojżeszowi, że Bóg chce rzeczywiście ten lud wytracić i takie słowa słyszał, jednak po tych pertraktacjach, po pewnych rozmowach okazuje się, że Mojżesz odkrył coś więcej w Panu Bogu. Odkrył Jego oblicze litościwe, łaskawe, które chce przebaczać, które chce się jednać, pragnie dobra człowieka. I rzeczywiście tak jest, że w naszym życiu też potrzeba takiego oczyszczania obrazu Pana Boga. Od tego czasem bezwzględnego, surowego, mściwego sędziego, bo często taki obraz wielu ludzi nosi w sercach, potrzeba przechodzić do obrazu prawdziwego, biblijnego Boga. Za chwilę w Ewangelii to jeszcze nam się pełniej objawi. Boga, który jest zawsze po stronie człowieka. Boga, który zawsze pragnie dobra człowieka. Czasem oczywiście dokonuje się to nie bez trudu, nie bez również jakiegoś bólu, ale po to, aby ostatecznie człowiek mógł być szczęśliwy. I takiego Boga objawia nam Biblia, takiego Boga też stopniowo odkrywał Mojżesz i naród wybrany.
My doskonale wiemy, że jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże, ale jest w człowieku taka pokusa, aby sobie stworzyć Boga na swój obraz i swoje podobieństwo, czyli takiego ludzkiego Boga, albo bardziej Boga, który byłby na ludzkie zachcianki czy na ludzkie usługi. I kiedy dzisiaj patrzymy na to czytanie, w tym cielcu właśnie możemy zobaczyć taką pokusę, którą Izraelici zrealizowali. Oto nasz Bóg. No, Mojżesz gdzieś tam zniknął, Mojżesz, który był dla nas ważną figurą, ten Bóg, który nas wyprowadził z Egiptu, my go nie widzimy, a w Egipcie widzieliśmy wielu bogów i może nawet oddawaliśmy im cześć, oddawaliśmy pokłony, więc czują się trochę bezradni, więc sobie tworzą sobie Boga na swój obraz i swoje podobieństwo.
To jest ważna lekcja dla nas, choć my dzisiaj aż takimi bałwochwalcami nie jesteśmy i nie tworzymy sobie takich figur, to jednak ciągle jest pytanie, jaki obraz Boga nosimy w sobie i czy my myślimy, że to my jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże, czy jednak chcemy, żeby Bóg był podobny do nas i żeby nam służył. Kiedy myślę o tym, to myślę oczywiście o Włochach, którzy mają specyficzną relację chociażby do świętych. Do świętych mają bardzo żywą, bardzo taką aktywną relację i potrafią nawet na tych świętych się zezłościć i wyrażają tą swoją złość na figurkach. Czy to będzie święty Antoni, czy to będzie święty Pio, czy to będzie święta Rita, a może nawet czasami i Matka Boża. Jeśli ci święci nie posłuchają ich, to potrafią tą figurkę wrzucić do studni, żeby ten święty tam cierpiał i się utopił, albo wystawić na okno, niech podlega czynnikom atmosferycznym, czy to słońce, czy to deszcz, czy to mróz, niech gdzieś tam smaga tego świętego. Nam wydaje się to trochę zabawne i śmieszne, ale pokazuje i włoski temperament, ale również trochę włoską naturę czy pobożność. Pokazać, kto tutaj rządzi, bo ostatecznie o to chodzi. To ja chciałbym wpływać na Boga albo właśnie na tych Bożych ludzi, żeby oni czynili to, co ja poproszę, co ja potrzebuję, co ja chcę. Czyli Bóg na mój obraz i moje podobieństwo. Biedni byśmy byli, gdyby taki był Bóg, więc na szczęście Pan Bóg tutaj, choć trochę testuje Mojżesza, tak jak poprzednio testował Abrahama, mówiąc mu o tym, że idzie zniszczyć Sodomę i Gomorę, i wiemy, że Abraham wstawiał się za Sodomą, dzisiaj Mojżesz wstawia się za swoim ludem, ale oczywiście najbardziej miłosierny w tym wszystkim jest Bóg. Tylko dzisiaj nie tylko Izraelitów, ale również i Mojżesza, i nas chce tego nauczyć.
Pełne i prawdziwe oblicze Boga objawił nam oczywiście nasz Pan Jezus Chrystus w Ewangelii. I dzisiaj mamy tę kartę, ten 15 rozdział Ewangelii Łukaszowej, ta szczególna karta, która pokazuje nam, jaki naprawdę jest Pan Bóg, jakie jest to Boże serce względem człowieka, również człowieka słabego i grzesznego. Słynne trzy przypowieści o Bożym miłosierdziu, o tym, jak Pan Bóg traktuje tego, kto się gubi, tego, kto czasami gdzieś odchodzi. W pierwszej przypowieści o zagubionej owcy pamiętamy ten pasterz, który zostawia 99 owiec, a idzie za tą jedną zagubioną, aby gdzieś tam daleko ją odszukać i przyprowadzić do owczarni. A więc ogromne poświęcenie, troska, jak bardzo Bogu zależy na tym również zagubionym człowieku. Później będzie zagubiona drachma. Prawdopodobnie Łukasz dopisał tę przypowieść tak trochę, żeby zrównoważyć. Był człowiek, mężczyzna, taka ta owca, wyobrażenie może takiego pewnego elementu męskiego, który się gubi i powraca, chociaż owca w języku polskim przynajmniej jest rodzaju żeńskiego, ale zagubiona drachma, ta kobieta, która również odnajduje monetę zagubioną w domu. Już nie jest gdzieś daleko, nie musi chodzić, szukać, ale tu w domu Niejako wśród swoich ktoś się też może zagubić. I ta kobieta też wyobraża Boga, który przetrząsa wszystko w swoim domu, aby tego, kto może nawet jest w kościele, ale ostatecznie odszukać, aby pokazać mu swoje prawdziwe, miłosierne, troskliwe oblicze. Czy wreszcie ta słynna przypowieść o zagubionym i wiernym synu, o dwóch synach, o miłosiernym ojcu, czy o synu marnotrawnym, jakkolwiek chcemy ją nazwać. Przypowieść o tym, pamiętajmy, że Pan Jezus kieruje te przypowieści do faryzeuszów, którzy szemrają dlatego, że Jezus jada z celnikami i grzesznikami. Faryzeusze, a więc ci sprawiedliwi, którzy we własnych oczach i w oczach innych byli tą elitą religijną, którzy byli poprawni, poprawni przed Bogiem, przed człowiekiem, przed samymi sobą, czuli się sprawiedliwi. Nie mogli znieść tego, że Pan Jezus, rabbi, nauczyciel, mianujący się właśnie jakimś tutaj szczególnym autorytetem moralnym, że On przyjmuje grzeszników, jada z nimi. Nie mieściło im się to w głowie. Dlatego Pan Jezus opowiada te przypowieści, aby pokazać serce Boga. Serce Boga, które jest otwarte dla każdego. Nie tylko dla tego, kto staje na wysokości zadania, kto jest święty i poprawny, ale również litość Boża dla tego, kto jest zagubiony, kto jakoś się w tym pogubił i nie potrafi prawdziwego obrazu Boga odkryć. Zauważmy, że w postawie tych dwóch synów, zarówno młodszego, który odszedł z majątkiem, jak i tego starszego, który zostaje w domu, ale też nie czuje się do końca synem ojca, w obu przypadkach mamy do czynienia z taką postawą jak gdyby służebną. Ten młodszy syn, który ostatecznie, jak pamiętamy, decyduje się powrócić, ale mówi, dlaczego się decyduje? Nie ze względu na ojca, ale ze względu na to, że może będzie tam miał coś do jedzenia. I mówi, żeby mnie chociaż uczynił jednym z tych najemników, aby mógł się wreszcie żołądek jakoś napełnić. A więc już nie chodzi mu o relację z ojcem, tylko o to, żeby aby jakoś tam móc żyć, aby jakoś dociągnąć to swoje życie, nawet jako najemnik tego ojca, który już nie ma żadnych praw. A więc nie ma tego poczucia więzi, przynależności do ojca. Podobnie zresztą starszy syn, który oburza się na to, że ojciec przyjmuje młodszego i mówi, ja ci całe życie ci służę. To słowo służę jest tutaj bardzo znamienne, bo oznacza pewne jakby zachowanie niewolnika wobec Pana. Całe życie ci służę, całe życie jestem twoim sługą, a ty mi nie dałeś koźlątka, abym się zabawił z przyjaciółmi. A więc też jakieś roszczenie, oczekiwanie tego, że będzie miło, przyjemnie, chociaż i tak się czuję sługą, jakimś niewolnikiem czy sługą tego ojca. Bóg w tych przypowieściach pokazuje swoje oblicze rzeczywiście bardzo afektywne, oblicze takie rodzinne, rodzicielskie i chce powiedzieć, ty jesteś moim synem, ty jesteś moją córką. Takiej relacji pragnę z człowiekiem, nie relacji służebnej, niewolniczej czy najemniczej, ale relacji synowskiej, jak ojciec do syna, jak ojciec do córki i wtedy dopiero w tym prawdziwym obrazie Boga będziemy mogli spocząć i faktycznie dojść do tego, do czego zaprasza nas Chrystus, do bliskiej więzi, relacji z Bogiem, która daje pełnię, daje szczęście i pokój.
Faryzeusze zachowują się poprawnie i myślą sobie, że w tej poprawności jest ich siła, w tej poprawności jest ich zbawienie. Ale kiedy popatrzymy na bohaterów dzisiejszej Ewangelii, tam nikt nie zachowuje się poprawnie, nikt nie zachowuje się, nawet byśmy powiedzieli, racjonalnie, bo przecież nikt nie zostawia 99 owiec i nie idzie szukać jednej, bo nie wiadomo, czy ją znajdzie, nie wiadomo, w jakim stanie ją znajdzie, czy znajdzie żyjącą, a przy okazji może stracić pozostałe 99. No nikt nie szuka drachmy, nie sprząta całego mieszkania, a potem, kiedy znajdzie, zwołuje wszystkie sąsiadki i robi przyjęcie, które na pewno kosztuje więcej niż wartość tej jednej drachmy. No, czegoś takiego nikt poprawnie myślący by nie zrobił. I na samym końcu ten ojciec też nie jest poprawny, bo po pierwsze daje połowę majątku synowi, zbuntowanemu synowi, który chce odejść i już dzisiaj chce korzystać ze spadku, czyli życzy ojcu śmierci, a potem ten sam ojciec czeka na niego, tęskni i kiedy on wraca, wyprawia wielkie przyjęcie. Nie ma tam w tych przypowieściach i w funkcjonowaniu tych bohaterów nic poprawnego, a nawet w myśleniu faryzejskim nic racjonalnego. I oczywiście te opowieści i ci bohaterowie zapowiadają nam myślenie Boże, chcą pokazać nam, jak myśli Bóg, że Bóg też, kiedy będzie o nas walczył, kiedy będzie dbał o nasze zbawienie, kiedy będzie chciał, żebyśmy byli zbawieni, nie będzie myślał racjonalnie, nie będzie myślał poprawnie, ale będzie robił wszystko, żebyśmy mogli się z Nim w niebie spotkać. Że Bóg pokazuje się tutaj jako ratownik. Kiedy myślimy o różnych zawodach służebnych, to nie myślimy o strażaku, który biegnąc do pożaru będzie się martwił, czy jego nowo wyprany i wyprasowany mundur się wybrudzi czy osmali. Tak samo będzie z ratownikiem medycznym czy z personelem szpitala. Nie będą się zastanawiać, że teraz ten biały, pięknie wykrochmalony fartuch pobrudzi się krwią, bo trzeba ratować pacjenta. Doskonale wiemy, że te rzeczy, te racjonalne zachowanie, bo przecież na ogół dbamy o to, jak wyglądamy, w sytuacji ratowania ludzkiego życia zupełnie są niewłaściwe i nie mają racji bytu. Bóg dzisiaj w tych przypowieściach, w tych bohaterach pokazuje, że On też zrobi wszystko, żeby nas ratować. I kiedy patrzymy na Jezusa Chrystusa, to widzimy ten ratunek. Jezus nie boi się dzisiaj zachowywać niepoprawnie, czyli spotykać się z grzesznikami, z celnikami, a ostatecznie pójdzie na krzyż, gdzie to zachowanie już w ogóle będzie dla Żydów gorszące, a dla Greków będzie w ogóle głupstwem. Ale taki jest Bóg, który dzisiaj chce nam pokazać, że dla Niego najważniejsi jesteśmy my. Najważniejszy jest każdy człowiek. Dzisiaj dla Niego ważny jesteś Ty, jestem ja. Bóg po prostu chce nas zbawić i o to zbawienie będzie walczył. Będzie chciał nam pokazać swoje miłosierne oblicze.
Dlatego przysłowie, które dzisiaj chcielibyśmy wam zostawić, nie jest może klasycznym przysłowiem, które znajdziemy w jakimś spisie, ale jest cytatem akurat ze świętego Jakuba z Nowego Testamentu. Święty Jakub podczas całego swojego dyskursu podaje taką jedną zwięzłą informację. Miłosierdzie odnosi triumf nad sądem. I to jest prawdą. Miłosierdzie odnosi triumf nad sądem. Przede wszystkim jest to prawdą w oczach Bożych. Boże miłosierdzie zawsze zwycięży ponad sąd, taką czysto, czysto ludzką, zimną sprawiedliwość, bo Bóg jest przede wszystkim dobrym ojcem, który troszczy się o swoje dzieci i któremu na dobru swoich dzieci zależy. Zapytaliśmy jednak na początku, skąd Łukasz czerpał informacje o Jezusie, czyli czyim uczniem był święty Łukasz Ewangelista. Może A. Świętego Piotra,
Może B. Świętego Pawła
a może C. Świętego Jana. Wiemy to z pewnością, bo sam Łukasz o tym pisze. Był on uczniem świętego Pawła Apostoła, towarzyszył mu także w niektórych podróżach misyjnych, a więc wiadomości o Chrystusie. Między innymi jako bezpośredni uczeń czerpał od świętego Pawła Apostoła, który chociaż też nie znał Jezusa za życia, ale jednak wiele informacji od nim miał, więc cała Ewangelia, teologia jest Łukaszowa, jest jakimś pokłosiem też tej teologii Pawłowej. Obyśmy i my, odkrywając ciągle przez całe nasze życie to prawdziwe oblicze Boga, Boga, który jest dobry, litościwy, miłosierny, Boga, który stoi po naszej stronie, mogli w coraz bliższej więzi, jedności z Nim nasze życie przeżywać tu na ziemi, a kiedyś, daj Boże, w niebie. Pokój.
i dobro.